Dzisiaj zajmę się wymianą łożyska. To jest łożysko gardzieli. Takie trochę niefortunne miejsce w bizonie, przejściówka taka wersja z zabierakami na napędzie, w sprzęgle. Tutaj jest wybita ta obudowa. Bardzo duży luz. Na początek trzydzieści pięć Z, tu jest łożysko sześćdziesiąt, K sześćdziesiąt dwa zero siedem. Teraz jakie tutaj wyjdzie to? Dobra, wyszło. No, trzeba będzie na prasie wycisnąć. Spróbuję, jak to pójdzie, bo to chyba jakoś trzeba będzie pod koło gdzieś to złapać. Nie, jak to w ogóle wyjąć. Tu najbardziej, no, ściągaczem by najlepiej było tak pociągnąć, tego koła nie ruszać. To koło tu jest na klinie, ale ja chyba jedno z drugim zdejmę. A jak tam będzie jakiś pierścień, to będzie problem. Chociaż chyba między kołem a tym łożyskiem nie ma pierścienia. Albo zdjąć z... Kurczę, jak to zdjąć? Ściągaczem tu pociągnąć, może by i zeszło. Nie wiem, jak mocno to łożysko siedzi. Tu są otwory, tu prasa też nic nie da. Spróbuję to zdjąć ściągaczem. Chociaż może być ciężko. Wolałbym tego koła nie ściągać. Jednak spróbuję na prasie. Ściągacz nawet nie drgnął. Jednak z kołem będę musiał to wycisnąć. Trudno. Może koło nie pęknie. A idzie. Już jest uwolnione. Dalej nie ma co. Po co ściągać całkiem? Dobra, tutaj ja bym mógł pokazać, jak to jest luźne. Teraz się to naciągnęło trochę. O. Tu chodzi o to, że to, to łożysko lata góra-dół, że tak powiem, w tej obudowie. Ona jest tutaj wypracowana. To jest obudowa pięćdziesiąt sześćdziesiąt, czyli to jest obudowa rodem z giganta. Można to tak nazwać. Między łożyskiem a tym kołem nic nie ma. Żadnych No nie ma żadnych. Kurczę, to koło trzeba było trochę wyczyścić chyba. Tak, wezmę je trochę wyczyszczę, bo jest brzydkie. Te koło jednak trzeba wcisnąć tutaj do oporu. Ile się da, jest tu opór i ono dalej nie pójdzie. Także tu nic nie trzeba zaznaczać. Między kołem a łożyskiem nic nie ma, czyli też trzeba je wepchnąć do oporu, ile pójdzie. Nie ma tutaj jakiejś granicy. Łożysko jakiejś nowej firmy, to jest niby N S K jakieś połączone z nie wiadomo czym. Łożysko siedemnaście, sto siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa zero siedem, tak jak jest w katalogu. Tak ono wygląda. Ale zapakowane, ciężko będzie teraz je rozbroić. Trzeba jakieś nożyczki przynieść. No, zapakowane, żeby nie korodowało chyba. A co ma powiedzieć teraz, jak jest wypakowane będąc w kombajnie? sto siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa zero siedem. Ono przyjdzie tu. Ciekawe, czy, czy będzie pasować. O. Powinno. Ale na razie jest ciężko. No lekko tu nie ma latać. O. Jak ma chodzić, a nie tak jak to, że tutaj tańcuje na wszystkie strony. Obudowa widać, że jest odlana według fabrycz-, fabrycznego, według, jeżeli to jest fabryczne w ogóle, to jakie indeksy są zero sto czterdzieści dwa pięć. Czy to jest fabryczna część? Na pewno forma była z fabryki wzięta. Chociaż tam to nie jest oryginalne. Dobra, resztę się już ustawi tutaj. I to teraz ma wejść. To było tak, to i tak ma być. O tak. Dobra, trzeba się na prasie ustawić. Najpierw wcisnę same koło, a później wcisnę łożysko. Mimo że one są na jednym wałku. Mniejsza wtedy będzie siła na łożysko. Dobra, jest opór. Piramidkę można rozebrać.
Teraz widać mniej więcej, czym można wcisnąć łożysko. No, na przykład tym. O ile wejdzie do tego łożyska. Kurczę, najlepsze były duże jakieś klucze nasadowe. Coś takiego. Nie, to nie będzie cisnęło łożyska po tej części, co bym chciał. To. Tak, to będzie dobre. Tak. I tak. Teraz to trzeba wcisnąć do końca. Jakąś płytkę tu wystarczy położyć. Taką. I coś tu jeszcze by warto położyć, żeby to... O, coś takiego. Może coś takiego. Dobra, spróbujemy. Jest. No i tutaj pierścionek i będzie koniec z tej naprawy. To jest trzydzieści pięć zet, dam nowy. W porządku. Teraz to będzie prawidłowo chodzić, nie będzie tutaj tłukło. Bo tutaj strasznie by tłukło to. To tyle z wymiany łożyska. Łożyska sześćdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa, zero siedem. No i obudowy od Bizona Giganta pięćdziesiąt sześćdziesiąt indeks, to wiadomo, że gigant.